Cześć, ja nazywam się Łukasz Jóźwicki, witam Cię na moim kanale Ubezpieczenia po polsku. W dzisiejszym odcinku powiem Ci całą prawdę o ubezpieczeniach w Polsce. W odcinku tym dowiesz się, jakich klientów najczęściej obsługuję, jakie są negatywne, ale też pozytywne fakty oraz co najczęściej słyszę od swoich klientów. Zacznijmy od samego początku, czyli dlaczego w ogóle zajmuję się ubezpieczeniami. A więc w moim przypadku zadecydowała czysta ciekawość. W ciągu ostatnich 8 lat pochowałem 5 bliskich mi osób. Zadawałem sobie pytanie, jak to możliwe, że osoba, która przez tyle lat płaciła składkę nawet 80-100 zł, nagle umiera, a rodzina nie dostaje nic. Dlaczego tak się dzieje? Już Wam tłumaczę. Klienci, którzy do mnie się zgłaszają, dzielę na dwie kategorie. Pierwsza grupa to klient po fakcie. Coś się wydarzyło, domowy budżet ucierpiał, klient chce mieć zabezpieczenie. Druga grupa to klient, który nie wie, co opłaca. Smutne fakty, jakie znajduję w polisach moich klientów, są następujące. Klient opłaca polisę, która nie jest skrojona pod jego potrzeby. Wyłączenie, jakie posiada, wskazuje na fakt, że więcej jest sytuacji, kiedy nie dostanie pieniędzy, niż takich, kiedy można na to liczyć. Bardzo często klient opłaca składkę, która przekracza jego budżet, a dodatkowo przy polisach oszczędnościowych wypłata dla klienta jest na kwotę niższą, niż klient wpłacił. Ciekawostką jest to, że mój klient, zamykając taką polisę, wpłacił ponad 60 tysięcy, a wypłacono mu tylko 15. Pozytywnym faktem jest to, że coraz młodsza grupa osób zgłasza się po ubezpieczenie. Ludzie coraz częściej chcą zaplanować sami swoją emeryturę, rodzice wykorzystują świadczenie 800+, by zaplanować przyszłość swoich dzieci oraz osoby, na których ciąży zobowiązanie kredytowe, decydują się wykupić indywidualne ubezpieczenie. Jestem młody, więc nie potrzebuję ubezpieczenia. Mam grupowe ubezpieczenie, więc jestem chroniony. Jak będę potrzebował ubezpieczenia, to wtedy je kupię. Tak więc podsumowując, jeżeli nie masz polisy, zapraszam Cię na darmowe spotkanie online, by pokazać Ci więcej szczegółów. Natomiast jeżeli posiadasz swoją polisę, zweryfikuj ją w 30 sekund. Wyłączenia ochrony powinno być ich maksymalnie 3. Czas trwania polisy powinien być do wieku 75 lub 65 lat, nie na rok czy 5. Składka ma być dostosowana pod Twój budżet. Ankieta medyczna, jeżeli w ogóle jej nie ma, polisa jest słaba.